Cześć, w tym filmie dowiesz się, jak zainstalować prywatny serwer do Fortnite, który pozwoli Ci zagrać niedostępnymi broniami w grze, zobaczyć wszystkie przedmioty kosmetyczne oraz odtworzyć wydarzenia lub inne rzeczy niedostępne w zwykłej gierce. Szybka przypominajka o kodzie chamski w sklepie i wracamy do tematu odcinka. Pierwszym moim krokiem będzie usunięcie programu, żeby zacząć całkowicie od nowa. Zanim zaczniemy, to musimy mieć zainstalowany program Node kropka J S, link do strony zostawiam Wam w opisie. Na Discordzie, który link też znajdzie się w opisie, instalujemy program Carbon. Bardzo ważne jest wyłączenie tymczasowo ochrony w czasie rzeczywistym. Bez tego wykryje program jako wirusa. Plik wypakowywujemy do pulpitu. Wchodzimy do folderu Neonite i uruchamiamy Start Neonite. I czekamy. Następnie nie zamykamy okna, tylko go minimalizujemy. Cofamy się i włączamy program Carbon. Wpisujemy swoją nazwę, jaką chcemy mieć, klikamy Enter, potem wpisujemy literę S i też klikamy Enter i po załadowaniu włączy nam się Fortnite. Po pierwszym załadowaniu pojawia nam się raport o błędzie. Trzeba uruchomić po prostu wszystko ponownie. Jesteśmy w lobby, gdzie nie mamy skinów oraz sklep jest losowy. Później do tego dojdę. Zacznijmy od wejścia do gry. Wystarczy dać gotowość, a jeśli nie zadziała, to klikamy F jeden.
Jesteśmy w grze, gdzie możemy swobodnie chodzić po wyspie. Komendy możemy wpisywać po naciśnięciu przycisku F osiem lub F pięć, ale ten drugi na razie nie zadziała. Trzeba zrobić czynność pokazaną na zdjęciu. Teraz za pomocą F pięć możesz dostosować twoją postać albo świat, albo włączyć wydarzenie na żywo na twojej wyspie. Jeśli chodzi o F osiem, to tutaj sprawa jest skomplikowana, bo komendy trzeba umieć i rozumieć. A to chyba materiał na inny odcinek. Jeśli chcecie poradnik na komendy, to piszcie w komentarzu, a nagram może. Dobra, więc przejdźmy do ostatniej rzeczy, czyli przedmiotów kosmetycznych. Do tego potrzebujemy kolejnego programu, link w opisie. Program Athena rozpakowujemy i otwieramy. Następnie musimy trochę poczekać. Kiedy już wszystko się skończy, to zobaczymy takie napisy. Możemy dostosować przedmioty kosmetyczne i sklep. Mamy do wyboru wszystkie, nowe, konkretny plik i konkretny przedmiot. Mamy także do wyboru nazwy broni. Otrzymaliśmy pewne foldery. Interesuje nas folder o nazwie Profiles. Wchodzimy i musimy dany plik tekstowy wkleić w miejscu pokazanym na filmie. Z plikiem tekstowym o nazwie Shop trzeba zmienić nazwę, dodając V dwa. Następnie uruchamiamy Carbon. Można zobaczyć, że wszystkie skiny zostały zgrane do gry i można nimi grać. Tak samo z zakładkami w sklepie. Wgrałem jeszcze nazwy kodowe wszystkich nowych broni z ostatniej aktualizacji. Kopiuję jedną z nich. Teraz muszę wpisać cheat inventory equip i nazwę kodową broni. Więc to wszystko, co chciałem przekazać. Życzę Wam miłego dnia.